Stachu! Ogarnij tę statuę!
Cześć, to jest właśnie moja odpowiedź na ostatni temat Face Awards Polska. Jest inspirowany nurtem vaporwave, który łączy w sobie sztukę antyku i cyfryzację lat 80. i 90. ze szczyptą neonów z amerykańskich moteli. Podjęłam taką tematykę, bo właśnie połączenie dwóch niby skrajnych ze sobą nurtów nadaje im zupełnie nowego wyrazu i znaczenia, czyli właśnie odżywają na nowo. Dlatego jest to moja odpowiedź na temat living art. Teraz przechodzimy do tutorialu. Zaczynam od pokazania, jak zrobiłam protetyki, które miały być takim efektem glitchu. Szkic, który wykonałam na pleksji, wypełniam masą modelarską i rzeźbię protetyk. Wyrównuję wszystkie krawędzie, odrysowywuję od papierowego też szkicu, tak aby wydobyć wszystkie detale. Gąbeczką, którą nasączyłam acetonem, wygładzam wszystkie nierówności. Tak wygląda prostetyk gotowy pod formę. Teraz wycinam z płyty piankowej paseczki, aby zrobić z niej ścianki do formy. Wszystko szczelnie zaklejam klejem na gorąco. Formę wypsikuję sprayem, który stworzy taką warstwę pomiędzy żywicą, którą będę zalewała formę, a samą rzeźbą, żeby łatwiej mi było później ją z niej wyciągnąć. I zalewam formę. Po około 30 minutach forma jest gotowa do wyciągnięcia.
Wysmarowywuję ją najpierw wazeliną, żeby stworzyć warstwę pomiędzy preparatem a żywicą, żeby mi się po prostu to nie przykleiło. Potem gąbeczką nakładam dwie cienkie warstwy tego preparatu, po czym zalewam go silikonem. Warstwy tego preparatu pozwolą mi potem na łatwe przyklejenie protetyku do twarzy i wyblendowanie krawędzi do skóry, przez co będą bardzo ładne i nie będą aż tak rzucać się w oczy. Czyszczę jeszcze krawędzie, aby nie pozostał na zewnątrz silikon, bo będę je delikatnie rozpuszczać maleńką ilością acetonu. Tu możecie zobaczyć, jak mocny i trwały jest ten silikon. Nakładam jeszcze jedną warstwę preparatu i pudruję wszystko, żeby protetyk nie kleił się do siebie podczas wyciągania. Rozpuszczam drobne rzeczy, które podczas wyciągania mogą się troszeczkę naderwać, bo nierówno rozłożyłam na przykład wazelinę, a potem odcinam niepotrzebne części preparatu. I tak wyglądają gotowe protetyki. Zaczynam już z po części ustylizowanymi włosami i sprayuję się primerem First Base. Klejem charakteryzatorskim zaklejam brwi, aby później łatwo było mi je malować. Przy pomocy białej kredki Jumbo Eye Pencil zaznaczam, gdzie będą protetyki i gdzie będę musiała nałożyć klej. Ponieważ oczywiście wcześniej o tym zapomniałam, za pomocą pudru Special Effects Set pudruję brwi. Następnie nakładam klej charakteryzatorski na prostetyki i na moją twarz. Czekam, aż podeschnie i ostrożnie i delikatnie przyklejam. Maleńką ilością acetonu rozpuszczam niektóre krawędzie i jestem bardzo ostrożna, kiedy to robię pod okiem. Oczywiście ono musi być zamknięte, żeby żaden opar nie dostał się do oka. Nakładam bazę Total Control, zamalowywuję brwi na biało, żeby łatwiej mi było później nałożyć na nie kolor. I aby stworzyć tą różowiutką bazę, mieszam najjaśniejszy podkład Can't Stop Won't Stop z różowym cieniem z paletki Off Tropic i mieszając wszystko tworzy mi się piękna różowa farba. Rozkładam wszystko na twarz i blenduję gąbką.
Nakładam też od razu na część włosów. Zabezpieczam bazę pudrem i za pomocą cieni z paletki Swear by It cieniuję całą twarz, tak aby wydobyć z niej jak najwięcej kształtów i nadać jej ten charakter statuły. Później, zabierając się już za inne rzeczy, cały czas wracałam do tego cieniowania i je pogłębiałam, dopóki nie byłam z niego naprawdę zadowolona. Nałożyłam kredkę Jumbo Eye Pencil na grzebyk i tuszuję nim rzęsy, żeby móc później je pocieniować na taki kolor, jaki będę chciała. Za pomocą koloru z palety do konturowania na mokro i różowego cienia z paletki Off Tropic tworzę taką małą, tłustą farbkę, aby odciąć tę sztuczną powiekę rzeźby. Dodatkowo rysuję pęknięcia, aby dodać odrobinę realizmu. Wcześniejszą mieszanką rozjaśniam jeszcze części twarzy i zabezpieczam wszystko za pomocą primera Dewy Finish. Teraz maluję niebieskie elementy, które mają być takim odbiciem światła neonów, więc zrobiłam je tak samo jak tą różową farbkę, tylko że z niebieskim cieniem i rozblendowywuję wszystko na twarzy. Zabieram się za wypełnienie glitchy. Najpierw w wypustki nakładam niebieską farbę. Mieszanką eyelinerów robię dodatkowe małe glitche i detale. Dodaję jeszcze odrobiny różowego błysku i za pomocą mieszanki tłustych farb białej, czerwonej i fioletowej maluję włosy. Robię ostatnie poprawki, czyli cieniuję, maluję uszy i wypełniam resztę ciała.
Robię to tak samo jak twarz, czyli wszystko jest pokryte różową farbką, a później pocieniowane cieniami. I gotowe!